You ain't no motherfucking bully. And I ain't bowing to no motherfucking bully. I won't allow it, ain't gon' cower to no bully. I'll be damned if I don't stand up to a bully. Fight like a man and throw my hands up to a bully. And I know it must be fucking with you emotionally.
Hej, witam, jestem BenHakerowicz i gram w Bully i wybrałem sobie taki outfit, ponieważ wyglądam luzacko.
I doubt you could stop me.
A kto wie, może i później zmieni się, znajdę jakiś nowy outfit i zmienię go. Kurde! Ale mocarz! Załatwił tego nerda, jeszcze tego, albo i nie. Tutaj nauczyciele rządzą. A cóż to jest to H na mapie? Bo mnie to interesuje bardzo. <clears throat> Nie wiem, co to w ogóle jest. Bam! Dupsko. Nastaw dupsko. Dobra, ale rozruba. A, no tak. W poprzedniej misji zdobyłem takie coś tam, taki telewizorek, dzięki któremu mogę ym, ten, u tego starca zdobyć nowych umiejętności przy biciu. O, właśnie.
That'll do. You ready to train?
Masz. Kolejny telewizorek. A dlaczego sobie do tyłka go nie wsadziłeś?
I suppose you want to train again.
Tak jak ja wyjąłem.
This was my favorite. Forget to bring me a transistor when you come back.
Warte to było oddania takiego beznadziejnego telewizorka.
I always knew I could do it.
Dobra, to teraz co robimy? Co robimy, co robimy? Zaraz wam powiem, co robimy. Idziemy po misję. O, shit! No znowu!
Hello? You need this?
Muszę się kiedyś wyskilować.
Don't hurt me, please don't.
Kurde, tutaj chyba w tej szkole uczą tylko jak dokuczać innym. English. Czemu?
School rules are quite clear on this subject. Quite clear.
Ha, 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 ha.
No alcohol on school grounds.
Ando nauczyciel popija sobie.
You're drunk. I can smell it on your breath.
Uh-huh. Huh?
I can see it in your eyes.
I'm not drunk.
Drunk!
I'm wrong i boom z krzesła.
In charge of children. What kind of monster drinks in front of children?
E, człowiek?
Uh, parent?
A disgraceful one, yes. You've got a problem, haven't you?
I'm just under a lot of pressure.
Ty też masz problem. Masz nadwagę.
Uh,
Well, I'm a kind and supportive colleague, Galloway.
Ale nie chciałem tego już podkreślać.
And as such, I think it is my duty to get you sacked.
uh, do whatever you want, Hattrick.
Wie.
You always do.
Tylko nie dotykaj za mocno.
Head will find out about this!
I nie za nisko.
You okay, sir?
Ach, a jeszcze kurde.
Ah, Jimmy. No, I'm not okay. I'm half drunk and I'm about to get fired.
Mam gdzieś twoje problemy, oblałeś mnie z angielskiego.
Fantastic! Oh, I'm a washed-up old drunk and I'm only thirty-four. English, you see, is a difficult subject to teach. I've tried any number of things to dull the pain.
Wi o, rozumiem mnie.
Yoga, meditation, needlepoint, looking at dubious sites on the internet. But nothing dulls the pain like scotch.
Come on, sir.
<laughs> Yeah.
Put that away.
Are you mad?
Zgadza się.
This is manna from the gods.
Give me that! Let's get rid of this before you get busted.
Give me that.
Oh, that's very kind of you, Jimmy.
No napij się.
Miss Phillips is the only teacher to know about my vice.
Only teacher.
Take it to her. She will know what to do.
Okej. <laughs> Okay. Jaki skubany. A to przebiegły English. <clears throat> Okej. Wow, fajnie. A, myślałem, że możemy chlać. Fajne padło. Okej, ale tego muszę zrobić po cichutku. Nie, to tutaj muszę zrobić. Tutaj, tu, nie tu. Damn it! Może tutaj się znajdzie coś. Uuu, dziewczyny popijają.
Hopkins, I see you there. You're so not getting away with this.
I am going to bring you to justice, I swear. What is that sound? I cannot waste any more time.
No, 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 please, please. Wow, uderzyłem. O nie, jeszcze utrudniona misja. Bam, bam, bam. Dobrze. A, tu dyrektor sobie podpija. Skubany jeden. Gdzie tu jest butelencja?
I think I'm not getting any time off this year. I think I'm not getting any time
Gdzie ja?
Wonder why no one picked this up.
Fuck, Assassin's Creed normalnie. Assassin's Creed. Wow!
Stop sneaking around.
A, kurde! Ale cienias. Dziura w ręce.
No, you're not allowed to be here.
You shit!
What do you think you're doing?
Okej, teraz tutaj gdzieś trzeba znaleźć. Może w kibelku? Dobra. Good shot. No i teraz możemy po prostu spierdzielać.
Oh, baby, baby.
Here they are. I think that's all of them.
Thanks, Jimmy.
You're welcome, Liz.
A, a, to jest, to jest, a.
Please take this.
To jest jakaś nauczycielka, okej. Uuu, yeah. No, patrzcie.
I'm done.
Hobo znalazł sobie dziewczynę.
Just like for a second.
Mhm. I to jaką?
The time has come for me to show my true colors.
Hi,
Hey, Jimmy, I need to get back to the girls' dorm.
Możecie majtki A, tam.
Could you please walk me home?
Eee. Zdjęcie twarzy. Po co mi zdjęcie twarzy? Przynajmniej zdjęcie majtek to bym sprzedać jak jakimś napalonym dziennikiem. Oh yeah! Shit. Kiedyś mi się to udawało. No, muszę kiedyś rozwalić ten budzik. Dobra, zapiszmy swoje ten progress. Okej, okej. Jak na razie wszystko okej. Jeszcze jedna misja i wydaje mi się, że to koniec, bo wszystko w szkole, zawsze główne misje są w szkole. Szybko zróbmy tą misję i się zwijamy, bo tak mi się będzie długo uploadował ten film. Nie! Nie! Dobra. Dobra, dobra. Wow, rozwaliłem lampę. Dopiero co wsiadłem na ten rowerek i już rozwaliłem lampę.
I really love bunnies.
Hops, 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 bups.
Hey, you're supposed to be in class by
Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Bam, bam, okej.
Oh, the bulwark order.
Shit!
I always, always get my man.
O nie. Geografia, no subcio po prostu, subcio.
Wow. That was just like all the other times.
Ciekawe, co teraz pomyślę.
Good day, everyone. I'm Mister Matthews, your geography teacher.
Tylko nie będzie upokarzające, bo za, <laughs> za bardzo nie jestem dobry z geografii.
I know you're all enthusiastic and ready to learn.
Ups.
Otherwise, why would you be here?
O nie, tylko nie to. Yy, Okej, to będzie tutaj. Nie, no, żartuję.
Try again.
What the...
No, I'm sorry, that is incorrect.
What the... A, to jest jakiś... Damn it. Um, dobra. Okej.
Yes, but I'm afraid it's wrong.
No, no, to tutaj. Island. No tutaj to wiemy.
Again.
O, dobrze. Poland! Tutaj? Dobra, żartowałem. Ups. Oczywiście, że nie tutaj.
Again.
Really? Okej. <laughs> Okay. Oh, shit. And Denmark.
Try again.
No why?
Try again.
Why?
Try again.
No, no, no tutaj to na pewno nie.
Try again.
What the fuck?
Try again. Try again. Again.
Begging.
You've charted a fine course for yourself, son.
Jej, jej, to było takie upokarzające.
Bravo.
Ojeju.
Ech.
Oh yeah!
Oh yeah.
I should teach lessons or something.
A to, to. O, wieża. O, co tam? Nie wiem, wcześniej nie było tego czegoś. Oh shit. Dobra, to ja zaraz wracam. Yo, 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 what's up? I'm Mike. Call me Mike. No świetnie. Jeszcze tylko jeansy mu tam dodam, czy może, nie wiem. Ale będzie słodziutko wyglądał. No dobra, no to teraz jaką by tu misję zrobić? Być może taką, co jest w szkole? No tak. A, nie, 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 to już koniec. Racja. No to Mike się z wami żegna. Yo, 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 what's up, I'm Mike. Yy, I tak, do zobaczenia, do widzenia. Komentujcie, subskrybujcie. O, i widać, że laski na mnie lecą. Um, zaraz.
Hey, you're a model, right? Wanna hang out?
A, wow. To, to było takie żałosne. Ja bym to zrobił tak. Hej, mała. Czy twoi rodzice to terroryści? Bo wyglądasz bombowo. Dobra. Wi- żegnam się z tym po prostu hardkorowym podrywem. I tak, komentujcie, subskrybujcie, śledźcie mnie. Być może z, y, nagram jakiś odcinek z jakiejś gry, która będzie wam się podobała. Kto wie? Do zobaczenia, do widzenia, et cetera, et cetera.